Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj wojownik, ale dzisiaj jest dość ważna informacja, bo zmieniły się eventy, no i dodatkowo mamy evencik Expa, co mnie ogromnie cieszy, więc mamy event Expa, mamy event Golda, pupile, mm, duszę i wiedźmę, więc chyba lepiej nie można było trafić, szczerze mówiąc, e, więc dla mnie to jest bardzo, bardzo dobra sytuacja. No ale najpierw zacznijmy sobie od ogarnięcia naszego wojownika. Dzisiaj mamy rozmontować trzy przedmioty, no powinno się udać, ale najpierw wrzućmy coś do toalety. E, To może być na przykład ten pasek, powiedzmy, że go rozmontujemy, bo nie mamy tutaj jeszcze e, slota, więc grzybów też nie mamy, żeby sobie tutaj tego slocika zrobić, e, więc możemy sobie po prostu to odpuścić, mimo że kusia może by jej się to przydało, chociaż tam było chyba tylko plus dwadzieścia, więc raczej niekoniecznie aż tracić trzydzieści grzybów, żeby tutaj dwadzieścia punkcików zdobyć. Co do tego klejnotu tysiąc czterysta dwa, to on idzie tutaj w miejsce tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt i w tym momencie nie mamy już na pachołach klejnotu poniżej tysiąc trzysta, więc to też jest bardzo dobra sytuacja. Dla nas przydałyby się jakieś nowe berylki, zwłaszcza tutaj na tysiąc pięćset podmienić, żeby było tak chociaż koło tysiąc sześćset. Nawet takie tysiąc pięćset osiemdziesiąt jakby wypadły, to zobaczcie, ile tutaj jeszcze statystyk jest dla nas do przodu. No i lecimy dalej, no trzeba nakarmić pupile, więc kiciur, tutaj Dziunia będzie sto siedemdziesiąt osiem, o ile nam gra pozwoli w końcu ją nakarmić, bo widzę, że gra dzisiaj chodzi tak jak ostatnio niestety zwykle. Raz cieszyłem się, że wieczorkiem naprawdę fajnie, fajnie ta gra chodziła i mogłem wszystko tak szybciutko sobie zrobić. No a dzisiaj widzę, że znowu jest to samo niestety, no ale jakoś sobie myślę, że poradzimy. Musimy dzisiaj troszkę w ogniu wygrać, bo jeśli wygramy nawet pięć walk, to już będziemy mieć pewność na Psytbuma stówkę, więc będzie szansa na bonusik do szczęścia w najbliższym czasie. No i zaczniemy może, a puśćmy tą ziemię, będziemy mieć później spokój. dwadzieścia na dwadzieścia, więc nie wiadomo kto wygra. Wygraliśmy my, to bardzo dobrze, bo Psytbum dziewięćdziesiąt sześć. E, więc fajnie, no idziemy od razu tutaj na arenę. Co byśmy tutaj zrobili? Może tego maga.
Idealnie. No to chodźmy jeszcze na menadżera. Tutaj może byśmy sobie to zresetowali. No, za dużo nie dało, ale zawsze coś tam dało. E, więc to jest najważniejsze. No to dalej. Co tutaj? Tutaj pupil gildyjny, jedenastogłowa, hydra sześć procent. E, no ona powinna paść dzisiaj, więc spróbujmy tutaj ją jakoś e, mocno sklepać. Mam nadzieję, że się uda, chociaż z jeden dwa procent zbić. Dobrze, że krytyki siadają, to jest bardzo dobre. Nie wiem dlaczego nasz... O, rozpir miałem mówić, że w ogóle nie blokuje, ale w końcu jeden blok mu się udało zrobić, dwa procent zbite, e, więc to już jest ok. No to idziemy dalej. No jeszcze dwa rozmontowania musimy zrobić. E, Ciekawe, czy gra nam da takie przedmioty do rozmontowania. No i ciekawe, ciekawe jak to będzie tutaj na evencie Golda łączonym z expem. No wiadomo, że na wojowniku będziemy szli czysto pod goldzika, no ale taki zabójca na przykład, no już troszeczkę inaczej to będzie wyglądało. A najbardziej chyba i tak będzie się z tego eventu łączonego cieszył mag. Mimo że będziemy cisnąć tam czysto golda, to jednak te plakaty po trzydzieści milionów expa będą robiły robotę, więc tam jestem mega, mega zadowolony, że ten event będzie. No i dodatkowo przecież levele z kalendarza padną na wojowniku, jak i na magu. No i być może zbliżymy się dość mocno na tym magu do pięćset osiemdziesiątego pierwszego poziomu. Serwer nie odpowiada. Akurat teraz, akurat teraz musiało się to stać. Mam nadzieję, że to było tylko chwilowe, że mnie tylko rozłączyło dosyć chwilowo, więc sobie dokończymy to w miarę szybko, ale powiem wam, że awka chyba przyspieszyło po, przyspieszyła delikatnie po tym, jak nas wywaliło z serwera. Może zbyt dużo osób było i wywaliło i teraz każdy stwierdził, że pewnie coś robią, to nie wchodzę przez chwilę, a my sobie zrobimy teraz na spokojnie, mam nadzieję, i dość szybko awkę. Mm, więc no cóż, trzeba się streszczać, więc ten odcinek pewnie będzie dosyć szybki, przynajmniej mam taką cichą nadzieję, że tutaj bez większych problemów sobie tutaj z tym wszystkim poradzimy. Mm, więc okej, to mamy. Tutaj piąteczkę ciachniemy. Tutaj oczywiście jeszcze dwójkę jakąś, mamy czterysta milionów, to nie jest jakoś dużo, ale my tutaj jeszcze z tym goldem tak się bardzo nie bratamy. Mm, jeszcze miliardy, na miliardy przyjdzie czas.
Więc tutaj bierzemy jak najszybciej dobre misje, żeby gra nie zaprzestała działać. Mamy też zrobiony plakat, więc to jest spoko, więc gra też pozwoliła nam ten plakacik bez problemów zrobić. Nie musieliśmy brać żadnych itemów ze zbrojowni ani z gabinetu magii, żeby za nie płacić, tylko po prostu gra nam je podarowała. Nie weźmiemy tej dychy czerwonej, no bo tam bardziej przekapowany jest gold niż expik, więc musimy jednak sobie radzić dalej z siódemką. Troszeczkę grę przymuliło, ale chyba, chyba jest ok. Mam nadzieję. No cóż, zobaczymy, zobaczymy, czy to wszystko nam się powiedzie. No jako, że ten odcinek będzie, ukaże się w czwartek, no to pamiętajcie, żeby ustawić sobie wartę o godzinie czternastej na dziesięć godzin, żeby odebrać zwiększony goldzik. Już niedługo na magu nie będę musiał tego robić, to też jest dobra informacja dla mnie, ale jeszcze, jeszcze robię i jeszcze będę chyba tam z dwa poziomy albo trzy. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, na którym poziomie wtedy warta osiąga dziesięć milionów, ale niedługo, niedługo się dowiemy, jak to wygląda. Ale teraz jest wojownik, więc zajmujmy się wojownikiem. Kolejny item i kolejne na rozmontowanie, więc dzisiaj rozmontowania pełne. O dziwo, więc ciekawe, ciekawe. Co my tu dalej jeszcze mamy? Coś takiego. Może jeszcze dwójkę. I tak. Okej. Tykniemy sobie kolejną dwójeczkę. No ten item możemy sobie jeszcze przywłaszczyć, szczerze mówiąc, bo jedno miejsce mamy, ale teraz już wolałbym itemków nie dostawać. No, znając moje szczęście, no to właśnie. Jest item fajny na, na rozmontowanie, ale niestety do wyrzucenia, bo nie mamy miejsca. Bo w kuferku też są epiki. Na razie musimy te epiki trzymać. Szkoda, że dodatkowo nie ma sterylnych sedesów znowu, bo aura by nam poszybowała dosyć szybko do góry. Ale to nic. I tak jest dosyć przyjemnie. Kolejna broń też dosyć fajna. Tu oczywiście nieśmiertelka za grzyby, więc nie bierzemy. A jak my z tą aurą w ogóle stoimy? trzysta pięćdziesiąt na tysiąc na czterdziestej ósmej aurze. Więc tragedii jakiejś wielkiej nie ma. Powolutku, powolutku do tej pięćdziesiątej aury się doczłapiemy. No a później no to już Jakaś tam kręta droga do sześćdziesiątej, a już od sześćdziesiątej to już poleci raczej do sześćdziesiątej szóstej w miarę, w miarę sprawnie. Przynajmniej taką cichutką mam nadzieję. No i dobra. Robimy trzeci pasek. Po jednym yy, wylogowaniu na razie. Gra w miarę sprawnie działa, yy, więc to jest ok. No i lecimy dalej. Jest yy, cytryna, ale cytryna jest już na jutro. Co byśmy chcieli? Na pewno jeżynę byśmy chcieli dostać. E, to by nam się przydało jeszcze dzisiaj, e, więc tutaj liczymy dość mocno na jeżyny. Może coś jeszcze wypadnie. Hmm. Tu mamy czerwoną, ale taka niezbyt, więc weźmiemy sobie po prostu tą dwójkę. E, tu weźmiemy piąt-, dwójkę za pięć milionów, nie piątkę. Już mi się te my, myśli swoje mylą, ale to znowu wie, wiecie, że rozumiecie, że ja znowu jestem po pracy. Ostatnio jestem tak mocno zarobiony, że po prostu nie ogarniam, nie ogarniam, ale mam nadzieję, że w końcu <laughs> zacznę ogarniać to swoje życie, bo jest ciężko. Weźmiemy tą czerwoną. Ale powiem wam, że jestem mimo wszystko, mimo że zarobiony, to jestem bardzo zadowolony z tego, jak rozwija się to wszystko tutaj u mnie, więc oby tak dalej. dwa i pół, dwa, więc wyrzućmy może to. Zostawmy sobie te droższe itemki. Tu kolejną piątkę sobie machniemy. I kolejna piąteczka raczej się szykuje. Ok, fantastic. Dwójka za dziesięć, bardzo ładnie. Dwójka za sześć, ok. Co my tu mamy dalej? Dwójka za trzy, to już tak dosyć kiepsko. No ale mm, teraz przez y, trzy dni przecież na evencie będziemy błowić, obławiać się y, tym goldem, no i będziemy liczyć, że dużo nam wypadnie tego golda z koła. No bo tam jednak jeśli coś wypadnie, no to będzie, będzie miło, bo takie siedemdziesiąt pięć milionów piechotą nie chodzi, a jak dostaniemy kilka takich paczuszek, to już będzie bailando. Mm, tutaj weźmiemy dwójkę. Może dzisiaj przekręcimy miliard? No ciekawe. To sobie sprzedamy.
Tu dwójeczka jeszcze. No powiem wam, szkoda, że teraz piątki same, ale weźmiemy tą. Ustawimy warciochę na sześć godzin, niech będzie. No i zobaczcie, jedna paczka złota i mamy miliard przekręcony. Więc wcale nie jest tak trudno, no ale w sumie dzisiaj dostaliśmy też dużą paczuchę złota z, z kalendarza. No, można powiedzieć, że to jest duża paczucha, bo to daje tyle, ile dają pięć kostek u hazardzisty, czyli około tam dwudziestu chyba dziewięciu milionów. No ale zobaczmy, co tutaj nam to koło jeszcze przyniesie. Trzy grzyby, to jest dobry początek. Odłamki też są spoko. Jest piętnaście milionów, sześć grzybów, no i broń. Broń dosyć ciekawa, więc możemy ją na razie zostawić, bo jest za dwa i pół miliona. No i zobaczmy, co dalej. No tutaj chciałbym wiedzieć, co to było. Może dusze, może cokolwiek innego, nie wiem. Trochę expa, trochę dusz. Są trzy grzyby kolejne, to już chyba dziewięć. No deski z kamieniem to tak średnio. Jest kolejne dusze i są kolejne grzyby, czyli dwanaście i starczy kręcenia na dzisiaj, więc okej. Klepsydry troszkę się nam kurczą, ale jeszcze sobie chyba damy radę, więc możemy sobie tu na spokojnie te sto statystyk z groszem wydać w wytrzymałość. Dobrze, że przynajmniej dzisiaj te statystyki jakoś w miarę sensownie można wydać, przynajmniej na razie. No i dobra, prawie osiemdziesiąt pięć tysięcy wytrzymałości. Tutaj cały czas lecimy chyba do dwudziestu sześciu tysięcy wytrzymki, a później polecimy sobie już w siłkę i będziemy cisnąć siłkę no, dość mocno. Więc dobra, tutaj możemy sobie jeszcze kliknąć jakieś maksy, może zrobimy w ten sposób, to nam pójdzie, o, nie dostaliśmy dziesięciu tysięcy. Co to ma być? To jest niemożliwe. No i dobra, to mamy zrobione. To niech się nam kręci, no to jeszcze walka pupili. Nie pupili, tylko na arenie. No to ten Demon Hunter. Powiem wam szczerze, że czasami zdarza mi się z nim przegrać. A zobaczcie jego staty i poziom. Także no ten Demon Hunter po balansie no jest mocny. Jest naprawdę mocny, ale może nie tym razem akurat. Ale i tak zobaczcie, że zbił nas dosyć poważnie. Gdyby się odrodził, to już by nie było tak miło. Yy, więc dobra, to mamy jedenastogłowa hydra cztery procent, więc mam nadzieję, że dzisiaj padnie. Yy, tutaj co zrobimy sobie? No nic, nic, nic. Yy, kości jeszcze. O, widzicie, prawie bym zapomniał o kostkach. No tu nie udało się wygrać, ale tutaj już na pewno coś wygramy. tysiąc dwieście pięćdziesiąt odłamków, bardzo ładnie. Tu niestety nic.
To powtóreczka? Niestety nie. No pójdziemy w to. No, tu nic, nic, nic. Tu też nic. No halo. Panie hazardzisto, no dziękuję, dwieście pięćdziesiąt odłamków. Tu spróbujemy jeszcze cokolwiek wygrać. Może chociaż klepsydry. Jest pięć. No i może złoto na koniec. A niestety nie. Yy, więc dobra, to mamy. Czy coś tu jeszcze? Mm. O, podziemia. No widzicie, zapomniałbym o podziemiach, a to trzeba zrobić, więc ulepszmy sobie powiedzmy władcę, a nawet na tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt i jazda z In Your Face'em. Jutro ten poziom In Your Face'a wzrośnie, bo jutro przecież level z kalendarza. Więc dzisiaj możemy sobie tak to zrobić. Za trzy dni w ogóle kopalnia złota czterdzieści osiem już, więc jeszcze tylko dwie do osiągnięcia. Jutro też odbiorę sobie przygodomat. No i zbliżamy się do tego pięćset dziesiątego poziomu. Gdyby nam jeszcze Cerber siadł, to by było naprawdę spoko, ale wątpię. Zobaczmy, obejrzmy sobie kawałek tej walki. No, Maguś stara się. Stara się jak może. Tam dziesięć tysięcy na minusie było. Szkoda, bo tam jeszcze jeden cios mógł naprawdę fajny wyprowadzić. Ale wydaje mi się, że Maguś ma jakąś taką lichą broń. Coś, coś tak mi się wydaje. No pięć miliardów to ja nie zbiję. Zrobiłem nawet niecały miliard tutaj w tej próbie, więc słabo. Zobaczmy. My mamy osiemset czterdzieści dwa, tutaj Barbar ma siedemset dziewięćdziesiąt osiem, a on ma tysiąc pięćset dwa, no to ma powiedzmy siedemset pięćdziesiąt, więc dosyć starą tą broń ma. Mam nadzieję, że teraz będziemy wrzucać epickie bronie do, do tego, do toalety, więc może coś dla niego wypadnie, dla naszego magiera. Będziemy mogli sobie podmienić i porządzić trochę lepiej. No więc spoko. Co my tu mamy dalej? Za dziewięć sekund mamy walkę pupili, ale chyba to tyle nam zostało, więc zobaczmy. Nie dostaliśmy jeżyn, szkoda. No ale może chociaż drugą walkę pupili uda się wygrać. I puścimy chyba sobie ogień na ogień, żeby później już mieć te mocniejsze żywioły w zapasie. Więc zobaczmy. Duli. Wygrana. Bardzo dobrze. Jeszcze tylko, mam nadzieję, dwie wygrane i będzie psytbum na sto procent stówką. W tym momencie miejsce szóste o jeden punkcik za Nefratoxem. To też ciekawe. W gildiach oczywiście top jeden, w twierdzach top tysiąc, w pupilach top jeden. O proszę, no to też fajnie. No i w podziemiach dwunaste miejsce.
Ciekawe. Także dobrze, to top jeden, jeśli chodzi o naszą gildię, więc fajnie. Fajnie się składa. Więc dobra, tu jeszcze odbierzmy sobie troszkę expa, o której nam się ten skarbiec kończy o siódmej rano. A więc dobrze, bardzo dobrze. Kolejna mm, będzie, kolejny skarbiec będzie puszczony po siódmej rano jutro, więc bardzo fajnie. Także w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie komentarz, no i oczywiście subika, jeśli go nie macie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.